To jest taki dostęp do dzieci, które są absolutnie zapatrzone w swojego idola i które są w stanie zrobić dla niego wszystko, zwłaszcza w sytuacji, w której edukacja seksualna w Polsce praktycznie nie istnieje albo kuleje. W internecie, w którym jest mnóstwo ludzi, tak naprawdę siedzą same przed ekranem bardzo często.
Emilia Dulnik, OK T V, jesteśmy na premierze filmu Chłopi.
Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Mini skirt on, dip my body in glitter. Plat- platform sneakers, all the boys want a picture.
A u mojego boku Maja Staśko, która wpadła na koniec jak torpeda i przyniosła kartkę i mi o niej opowiesz.
Tak, to jest kartka dotycząca oczywiście wydarzeń, które w tej chwili mają miejsce w internecie i w świecie już tak naprawdę, w Polsce i w świecie, a mianowicie odzyskania godności przez osoby, które były pokrzywdzone. Przez osoby znane, e, uprzywilejowane, z pieniędzmi, z zasięgami, przez youtuberów. E, nagłośnił to Sylwester Wardęga. W, przede wszystkim to jest taki e, impuls, który spowodował też reakcję rządu Mateusza Morawieckiego. Dzisiaj e, generator prokula, pro, e, prokurator generalny. E, już bardzo dużo wspieram e, i jestem <laughs> bardzo zmęczona tym wszystkim, bo to już e, kilka dni mm, takiego ciągłego bycia. Prokurator generalny dzisiaj zapowiedział, że jest śledztwo w tej sprawie w prokuraturze okręgowej w Warszawie, a także prowadzone przez Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępstw. I to są ważne informacje dla osób, które doświadczyły tego typu przekroczeń, ponieważ wszystkie osoby, które mają jakieś informacje na ten temat, czy to świadkowie, czy to osoby pokrzywdzone, mogą zgłosić się, a wręcz wskazane by było, żeby zgłosiły się, ponieważ dzięki temu łatwiejsze będzie znalezienie osób, które krzywdziły przez lata, no i także ukaranie ich, ale przede wszystkim łatwiejsze będzie także ochronienie kolejnych osób, które doświadczyły przemocy, które mogłyby doświadczyć przemocy przed tym, żeby właśnie tego nie było.
Mowa oczywiście o osobach nieletnich, które miały kontakt ze starszymi youtuberami, którzy bazując na swojej e, sławie i popularności wykorzystywali ten fakt i tutaj naprawdę bardzo niepokojące e, wiadomości, bardzo niepokojący film zresztą Sylwestra Wardęgi, który myślę, że będzie tak jak w przypadku Krzysztofa Stanowskiego tylko początkiem do czegoś większego. Widziałam już na twoim story, że spływają co chwilę nowe informacje, nowe kobiety decydują się, by wyjść w świat z tym, że również były molestowane przez starszych youtuberów.
Tak, to jest rzeczywiście ten główny problem, który tam się pojawia. Cały czas jest to nazywane aferą pedofilską i jedno i drugie mm, jest nie do końca precyzyjne, bym powiedziała, bo ani to nie jest afera, to jest po prostu ważny problem społeczny i znamiona przestępstwa. No a z drugiej strony rzeczywiście trzon tutaj dotyczy osób nieletnich, osób, które mają poniżej piętnastego roku życia lub w okolicy piętnastego roku życia, zatem są to po prostu dzieci, do których youtuberzy z wykorzystaniem swojej władzy, zasięgów, autorytetu wysyłali między innymi wiadomości o treści erotycznej, ale także spotykali się z nimi. No i mogli wykorzystać po pierwsze dostęp do dzieci, które mają, ponieważ youtuberzy, ta scena przede wszystkim trafia do bardzo młodych osób, do dzieci, do bardzo młodych osób. To często oni organizują obozy, spotkania dla swoich fanów. Kiedy idą ulicą, to dorośli ludzie zazwyczaj nie zwracają na nich uwagi, bo ich nie znają.
Ale dzieci po prostu szaleją na ich widok. To jest też taka przestrzeń, w której rzeczywiście to uzależnienie emocjonalne czy wielki autorytet jest, jest nie do wyobrażenia niemalże, ponieważ są takie konta, na którym każde serduszko czy każdy like dany przez swój autorytet, swojego idola jest podliczany przez dzieci i one się niezwykle tym ekscytują, że idol zwrócił na nie swoją uwagę. W takiej sytuacji oczywiście no, jest to piękne, no bo to jest jakiś tam rodzaj bycia obok osoby, którą się bardzo szanuje, którą się kocha i uwielbia. No ale osoba, która chce to wykorzystać, może to zrobić bardzo łatwo. Wiadomości są prywatne, niewidoczne. Te spotkania także częściowo niestety tam może dochodzić do jakichś przekroczeń. I to jest taki dostęp do dzieci, które są absolutnie zapatrzone w swojego idola i które są w stanie zrobić dla niego wszystko. Co więcej, które będą interpretować, zwłaszcza w kraju bez edukacji seksualnej, przekroczenia ze strony tego idola jako rodzaj wyróżnienia, łaski, której dostąpiły. I to jest przerażające, to jest potworne w takiej sytuacji, w której każdy like jest jakimś rodzajem zauważenia, uznania przez y, kochaną przez siebie osobę, no to przekraczanie granic na tle seksualnym niestety tak może też być interpretowane. Powtarzam, zwłaszcza w sytuacji, w której edukacja seksualna w Polsce praktycznie nie istnieje albo kuleje i dzieci nie wiedzą często, jak wyznaczać granice, gdzie się znajdują te granice, czego dorośli nie mogą robić wobec nich. I to też jest straszne i myślę, że bardzo dużo z tego, o czym teraz słyszymy, no, moglibyśmy być przed tym uchronieni, a przede wszystkim dzieci byłyby przed tym uchronione, gdyby edukacja seksualna, nauka o wyznaczaniu granic, ale także edukacja związana z mediami, z, cyfr- z tym, z tym wszystkim, co się dzieje w sieci, była na wyższym poziomie. Także wobec rodziców, którzy często no, nie zdają sobie sprawy z tego, co się dzieje w internecie, co oglądają ich dzieci i jakich e, doświadczeń, przeżyć, e, co, co je tam dotyka.
A Maja, jak mogą reagować e, rodzice w takiej właśnie sytuacji?
Rodzice przede wszystkim powinni, też nie jestem psycholożką, ale myślę, że takie ważne bardzo kwestie to jest to, żeby mieć relację ze swoim dzieckiem, w którym ono jest w stanie powiedzieć o wszystkim, o wszystkim, co się dzieje. Właśnie skoro nie ma tej edukacji seksualnej w szkołach, no to bardzo często trzeba ją robić w domu. Nie można, nikt nie ma prawa wysyłać do ciebie takich wiadomości, nikt nie ma prawa pisać do ciebie, przekraczać twoich granic. Jeśli czujesz jakikolwiek dyskomfort, to wtedy masz prawo powiedzieć to mi, właśnie rodzicowi, ale są też miejsca wsparcia, psycholożce. To jest cała taka struktura, która powinna istnieć, żeby dziecko czuło, że ma prawo mówić o wszystkim, o, o każdej emocji, która się w nim zrodzi, czy jest pozytywna, czy jest negatywna. Ale bardzo często niestety jesteśmy w takiej przestrzeni, gdzie dzieci czują się zupełnie opuszczone, samotne. W internecie, w którym jest mnóstwo ludzi, tak naprawdę siedzą same przed ekranem bardzo często, czują, doświadczają bullyingu, doświadczają przemocy rówieśniczej, która także spływa przecież w dużej mierze z internetu, który daje tego typu wzorce. No jeśli wyzywanie się wzajemne jest rodzajem uznania, jest rodzajem robienia sobie kariery w tym świecie, no to, to tego samego będą doświadczać w szkole, no bo przecież przenika to bardzo silnie przez naśladownictwo do tego, co się dzieje w szkołach, więc y, to jest duży, duży problem. Jeden rodzic sam tego nie rozwiąże, no ale może dać Na tyle starać się dawać na tyle wspierająco środowisko, no i też zapoznawać się z tym, co się dzieje w internecie, z tym, co ogląda jego dziecko, z tym, jakie wartości tam są promowane, z tym, jakie relacje też zawiera taki youtuber, taki influencer z dzieckiem. No ale myślę, że teraz w tym momencie, w którym się znajdujemy, zmieni się bardzo dużo. Rodzice o tym usłyszą, służby już się tym zajmują, influencerzy będą na to bardziej uważać, ale także dzieci dostają narzędzia do rąk, w jaki sposób reagować i że są na przykład, kiedy nie mają wspierających rodziców, że są organizacje wsparcia jak sto szesnaście sto jedenaście, czyli Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, które zawsze im pomogą i że są miejsca, gdzie mogą wysyłać takie wiadomości. Na przykład Dyżurnet jest takim miejscem, że tam wystarczy wysłać wiadomość, która na przykład jest przemocowa, zwłaszcza na tle seksualnym, ale w ogóle we, we wszelkie różne sposoby i tam są osoby kompetentne, które tym się zajmą.
W świecie idealnym to już ostatnie pytanie. Co powinno się teraz stać na przykład z youtuberem stu?
Myślę, że to się stanie, to znaczy myślę, że będzie poprowadzone śledztwo i będzie to ta sprawa cała zbadana. Na tyle, na ile się da. Mam nadzieję, że z dotarciem do wszelkich szczegółów i do wszystkich przekroczeń, które mogły mieć tam miejsce. Ale prawda jest taka, że skupianie się na jednym czy drugim youtuberze za dużo nie zmieni. To jest taka częste zjawisko, które pojawia się w sytuacjach przemocy, zwłaszcza przemocy seksualnej. Zgarniamy absolutnie całą winę na jedną osobę i całe zjawisko, problem społeczny, przyzwolenie społeczne, też środowiskowe na to, co się działo, znika. Tyle, że jak ta osoba zniknie, ta osoba już zniknęła jakiś czas temu, problem nie zniknie, ponieważ problem jest znacznie szerszy. Jak teraz się dowiadujemy, jest znacznie więcej osób, które było w to zaangażowanych, które też tego typu zachowania mają na koncie, bądź o nich wiedziały, bądź je wspierały, karmiły, jakoś w jakiś tam sposób sprawiały, że były możliwe i dopóki nie będziemy rzeczywiście na to spoglądać systemowo, jako na pewien problem, który już nigdy nie ma prawa nastąpić, tylko na jakąś jednostkową sytuację, no to niestety nie uda nam się tego rozwiązać. Dlatego dla mnie w idealnym świecie oczywiście osoby, które przekraczają granice, ponoszą konsekwencje, ale w idealnym świecie przede wszystkim e, tych granic jak najmniej jest przekraczanych właśnie dlatego, że e, dzieci wiedzą, w jaki sposób się chronić, e, mają świadomość na ten temat, rodzice wiedzą, co się dzieje z ich dziećmi w internecie. Internet także jest mocniej kontrolowany, na przykład pod kątem właśnie treści seksualnych, które docierają do dzieci. Są algorytmy na ten temat, są nawet ustawy, które w tej chwili w Parlamencie Europejskim jedna leży. To są rzeczy, które praktycznie no już w dużej mierze są gotowe i naprawdę wystarczy to wprowadzić, wystarczy, e, wystarczy też się wspierać, a przede wszystkim też warto pamiętać o tym, że wiele krzywd już zostało wyrządzonych i że takie osoby, które tych krzywd doświadczyły, że też mają pełne wsparcie i pełne prawo do zgłoszenia tego na prokuraturę. Prokuratura Okręgowa w Warszawie tym się zajmuje, czy też do Wydziału właśnie cyber, zwalczania cyberprzestępczości. No i że także mają wsparcie psychologiczne, bo to może być bardzo trudne dla osób, które doświadczyły przemocy ze strony youtuberów, ale także dla wszystkich innych. I takie wsparcie psychologiczne dostarcza na przykład Feminoteka, Fundacja, Fundacja Centrum Praw Kobiet dla Kobiet, dla mężczyzn, Fundacja Fortior, Niebieska Linia dla osób, które doświadczyły przemocy w rodzinie. To są różne sytuacje, różne osoby mogą reagować na to, co się teraz dzieje. No też w taki sposób czasami mm, stresogenny, to znaczy ta, taki retraumatyzujący i warto wtedy sięgnąć po pomoc, naprawdę, bo nie jesteśmy sami w tych emocjach.
Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Okay.